Witajcie! Bart...
Witajcie również.
Teraz o drogach w Kazachstanie. Z tego pięknego Ałtaju.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy temat. Drogi w Kazachstanie.
Drogi są różne, są wszystkie możliwe. Piękny drapieżnik tutaj do nas przyleciał. E, kołuje.
Kołuje, zgadza się.
Tak, bo on ma swoje drogi.
Witamy Cię, drapieżniku.
W Kazachstanie też niektóre są takie lotne, naprawdę najgorsza droga, droga świata, najgorsza droga, jaką kiedykolwiek jechaliśmy, to właśnie była w Kazachstanie.
Tak.
Myśleliśmy, że po ukraińskich kiedyś drogach już nas nic nie zdziwi, no bo ciężko, żeby nas coś zdziwiło po wykrotach w asfalcie podobnych do tych kamieni tu z wodą. Natomiast w Kazachstanie nas już zdziwiło i to odcinek gdzieś około trzystu kilometrów, który ciągnie się gdzieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Astrachania w kierunku Atyrau. No jest to ekstremalny odcinek, natomiast tą drogę robią. Spotkaliśmy motocyklistów, którzy jechali z Londynu do Australii i po prostu wywalili się kilka razy, byli po prostu przerażeni. Te, też czytaliśmy u znajomego na blogu, że też miał problem z tą drogą.
Zmęczeni.
No nam się na szczęście nigdzie nie śpieszyło, nie mieliśmy ciśnienia, więc po prostu jechaliśmy sobie spokojnie, wolniutko i te czterysta kilometrów z Astrachania do Atyrau pokonaliśmy chyba w dwa dni. Ale na luzie, spokojnie, stając sobie w różnych tych czajchanach, bardzo klimatycznych, sympatycznych po drodze.
A jak ona wygląda i dlaczego tak wygląda? No bo kiedyś tam był asfalt, a w dobie ciężarówek, które wjechały na ten słaby asfalt, po prostu zrobiły się wielkie dziury, a dziury w asfalcie, które mają no czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, to jest największy koszmar, bo te dziury są ostre, mają ostre krawędzie. W terenie jak są takie dziury, takie drogi jeździmy, ale taka droga jest miękka wtedy, te dziury są miękkie, dla terenówki również, a tutaj się jedzie dwa dni i wciąż jest łup, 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 łup. Słuchajcie, no po prostu, no ja nie powiem, nie, bo to tak się nie powinno mówić, że człowiek ma wrażenie, że za chwilę coś się może rozsypać, ale jest y, takie wrażenie i podziwiam, naprawdę mam głęboki szacunek dla tych wszystkich kierowców osobowych aut, które nas wyprzedzały, a było to nagminne, bo tam jeżdżą szybko, bardzo szybko, jeszcze wyprzedzają na tych dziurach. Nie wiem, może się urodzili na tej drodze.
No bo ta droga po rosyjsku jest po prostu kultowa droga. Wszyscy mówią, że to po prostu nie ma drogi. Oni ją budują i może za rok, dwa ta droga będzie, bo naprawdę budowa idzie pełną parą. Natomiast w tej chwili no wszyscy kpią, Rosjanie kpią z tej drogi, że jej nie ma. Filmików w internecie jest całe mnóstwo na temat tej drogi.
Jak lubicie kultowe takie drogi, to zapraszamy.
Ale szybko, śpieszcie się, bo może już, już szybko zniknąć.
Szybko, dokładnie. Można jechać osobówką, no tak jak mówię, choć widzieliśmy takich, co polegli.
To niedaleko do Astrachania z Moskwy półtorej tysiąca, a później już zaczyna się jazda.
<laughs>
I druga taka w sumie kultowa droga, taka no wiele, wiele lepsza, to już inna, to już daleka nawet do, od ukraińskich lepsza. To była droga, tylko że ciągła się niestety z siedemset kilometrów.
Tak.
Z Ałmaty w kierunku Semej, gdzieś dwieście kilometrów przed Semej zaczął się fajny asfalt, czyli gdzieś siedemset osiemset kilometrów była to droga też taka koślawa, dziurawa, ale no nie już taka, no na parę centymetrów, na
Wykrotów nie było, ale dziury były i, i tarka.
tarka była nawet ta, ta asfaltowa tarka, na, tarka na asfalcie.
Dla...
Pierwszy raz widzieliśmy taką asfaltową, fajną tarkę, no bo oni mają specyficzny klimat, minus czterdzieści plus czterdzieści. I, I jednak tutaj muszą być fachowcy od drogi, a ci fachowcy są tylko jakby z tego rejonu stepu.
Tak.
No więc, a jeździ tam ciężki, bo może na pewno w Australii czy gdzieś, no nie, w Australii nie ma takich zim. Nie wiem.
No właśnie, ciężko to porównać do jakiejś strefy klimatycznej.
Gdzie się jeździ, a potem jeszcze jeżdżą ciężkie tiry, więc no yy, i wszystko jest na bagnach, często jest na bagnach, na stepie, więc tu się nie ma co dziwić, że ta droga jest jaka jest, bo Koreańcy im ponoć te drogi budują, bo cały Kazachstan się buduje.
Jak... Ale, ale co Koreańcy wiedzą na temat drogi, która w lecie ma czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, jak my jechaliśmy czterdzieści trzy, czterdzieści cztery w cieniu, ona się w słońcu, w słońcu pięćdziesiąt kilka, a przecież asfalt to się nagrzeje do siedemdziesięciu.
To było czymś normalnym często, koło czterdziestu było czymś normalnym,
W, w zimie natomiast jest czterdzieści minus i wszystko jeszcze się dzieje, że są odcinki faktycznie takie na bagnach, czyli to zamarza w zimie pod spodem i to się wszystko pięknie łamie.
ale minus.
Po tym wszystkim jeżdżą ciężarówki, bardzo ciężkie ciężarówki. No mistrzostwo świata, żeby taką drogę zrobić, prawda?
A jeszcze, jeszcze jest, teraz zauważyliśmy, że budują y, betonówki, bo jeszcze należy zwrócić uwagę, że nie mają takiej fabryki asfaltu w pobliżu, bo no, od miasta do miasta jest pięćset, czy od już większego miasta tysiąc kilometrów, kochani.
No i teraz wyobraźcie sobie, że ten asfalt to trzeba na, gdzieś podgrzać, choćby nawet nie było fabryki samego robienia asfaltu, ale choćby żeby go podgrzać, prawda?
Takiego, gdzie może być ta fabryka.
I, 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 i coś go przygotować do wylania. To ta ciężarówka później jedzie, no to często jedzie powiedzmy no, no dwieście trzysta kilometrów z tym asfaltem, żeby dojechać w miejsce budowy.
Dla nas to jest niepojęte, no bo powiedzmy miasto od miasta jest sześćdziesiąt kilometrów między Bielskiem a Katowicami, no i ta ciężarówka z asfaltem jedzie powiedzmy trzydzieści czterdzieści kilometrów, a nie trzysta. No więc y, pełny szacunek, przeszli tam w momencie, y, widzieliśmy na beton i chyba to ma sens, bo te betoniarnie to można wszędzie w stepie, kurczę, przenośne takie zrobić i coś z tym zrobić.
Na beton. Ale, ale środek kraju świetny, asfalt, nowa wybudowana droga, więc praktycznie w granicach trzech tysięcy kilometrów przejechaliśmy bardzo, bardzo komfortowo.
Ale
Ale my lubimy się też zagłębiać w step, bo jednak asfalt nie daje tego kontaktu ze stepem, co daje interior.
i tak też jechaliśmy i o tych drogach z sentymentem będę wspominał, ponieważ to były drogi przez step. One były z piasku, pyłu, to wszystko się pyliło za nami, ktoś przejeżdżał koło nas, to było pyłu tyle, że szok. Ale to były drogi, które się ciągnęły dziesiątkami, a nawet setkami kilometrów pomiędzy wsiami jakimikolwiek i one były e, przez taki dziki step. Tam nawet nie bardzo było stad zwierząt, bardzo mało, bo to taka też półpustynia.
Tak, bardzo dużo w Kazachstanie jest takiej półpustyni. Step, praktycznie taki step, step pojawia się na wschodzie bardziej, na zachodzie jest dużo takiej półpustyni, wręcz pustyni.
Tam było najwięcej orłów, które się zrywały na nas w widok. Tam było najmniej samochodów. Tam były noce takie, że była taka cisza, która się rozciągała wokół nas, a jak jeszcze świeciła księżyc, to widać było na wiele kilometrów dookoła, gdzie ten step takimi pagórkami rozciągał się gdzieś w przestrzeń.
Tak, jak to powiedział jeden Kazach, który kochał step, z których jest mało, tych co kochają step Kazachów, że można patrzeć, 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 aż się wzrok zmęczy. I tak jest właśnie na stepie, kiedy się człowiek właśnie idzie wśród tych dróg yy, w interiorze. Natomiast i tak to jest na pewno przeżycie, przejazd przez Kazachstan yy, dla osób, które nie mają doświadczenia w pustkowiach, bo jedzie się no, potężnymi przestrzeniami, często bez ludzi, bez jakiejkolwiek, że to tak powiem, pomocy, pomocy kilkaset czy te kilkaset kilometrów. Pamiętam, jak znajoma pojechała do Skandynawii i mówi, jejku, tyle jechać, a jakby się coś z autem stało, najbliższe miasto dwieście czy trzysta kilometrów, a jaki ruch jest tam w Skandynawii, to przecież auto przy aucie jedzie i ile tam Do, do miasta czy gdziekolwiek, bliziutko sto kilometrów, sto pięćdziesiąt, do takiego, do takiego, yy, jakby to powiedzieć, tego, co tutaj było co pięćset, sześćset. Ja nie mówię o czymś dużym, mówię o Inari w Finlandii, yy, o czymś takim naprawdę małym. Tutaj, jak powiedział nam jeden tirowiec, szczególnie są szkolone osoby na Kazachstan, bo sobie nie radzą z tą przestrzenią. Nie radzą sobie psychicznie, gdyż jadąc przez tą przestrzeń jest się, no nie jest się samym, bo jest masa samochodów i Kazachowie naprawdę są fajni, pomocni, natomiast na pewno by pomogli, natomiast gdzieś wielu osób w psychice może pojawić się lęk.
Mamy zwyczaj w Mongolii zjeżdżać z tych utartych szlaków i jeździć takimi pasterskimi dróżkami, takimi tylko pod dwa koła, <clears throat> które nie wiadomo dokąd biegną. Mamy oczywiście całe nawiga- nawigację i tak dalej, i tak dalej, więc wiemy, gdzie jesteśmy. Ale specyfika Mongolii jest taka, że co dwadzieścia trzydzieści kilometrów jest, jest jakaś y, jurta.
Góra pięćdziesiąt, góra
Te jurty są białego koloru, widać ich z daleka. Zawsze można liczyć na pomoc w ekstremalnej sytuacji. Nie chodzi o to, żeby ten Mongoł nam naprawił samochód, ale chodzi o zagrożenie życia. Raz jest upał, raz jest zimno, raz jest zima. Tutaj nie odważyliśmy się zjechać z takiej, no nie, no, no nie, no drogi, drogi, tam asfaltu nie ma.
nazwanej drogi, nazwa...
Tak, dokładnie. Te takie pasterskie, nie wiadomo dokąd biegnące, bo tam w tym stepie czy półpustyni Kazachstanu prawie nikt nie mieszka. Już koczownicy praktycznie wyginęli. Oni mają swoje domy postawione na, na tych półpustyniach czy na tym stepie, takie stacjonarne i mają te stada, wygląda na to, że tak stacjonarnie się bardziej pasą w jakimś takim dużym, dużym kole wokół.
Poza tym tam na tej półpustyni jest mało tego jedzenia.
Ale słuchajcie, to jest taka rzadkość, że zagłębianie się na jedno auto, co mamy w zwyczaju, to w Mongolii tak, ale w Kazachstanie jeszcze nie.
Nie tym razem, ale nie tym razem. Jeszcze nie.
Jeszcze nie mamy takiej odwagi. Tam, tam nie ma telefonu komórkowego, tam, tam by trzeba było mieć telefon satelitarny, żeby w razie czego mieć możliwość.
No ale Mangyshlak czeka i Mangastan i myślę, że z czasem, że teraz Kazachstan nas tak trochę oswoił i przyjdzie czas, że w Mangastan wjedziemy, bo to dla mnie wchodzenie w każdy kraj to jest wchodzenie tak powoli, tak otwiera się przestrzeń. Najpierw autostrada, później wolniej, wolniej, wolniej i w końcu można albo nie można jechać dalej. Jeżeli ktoś od razu wchodzi w to, to często dostaje bardzo mocno po łbie, dlatego większość jeździ na kilka aut.
Dokładnie.
Bo jest bezpieczniej. Dla mnie to jest takie otwarcie przestrzeni i zobaczenie, mogę czy nie mogę. To tyle chyba o drogach, nie?
Tyle.
Żeby nie rozgadywać się.
A jeździmy tam dlatego, że step pokochaliśmy.
Jest pięknie. W Mongolii.
Ma swój urok. Dlatego polecamy kazachstański step. Dziękujemy.